Tu kolejny z Pucipura, czyli tanie a dobre hitów naszego sklepu, to jest Mordomej z Hatomugi, słuchajcie. Hatomugi jest to ziele, po angielsku to się nazywa Coix seed, ale jest to niebywałe tutaj, niebywała roślina, która ma bardzo wiele właściwości leczniczych. Od tego, po pierwsze, że rozjaśnia skórę, dwa, że leczy trądziki, wypryski, no proszę Państwa. I do tego ma jeszcze hialuron, aminokwasy. Jest to bardzo fajny, delikatny, ale konkretny produkt do mycia twarzy w dużej tubie, duża pojemność i pamiętajmy oczywiście o spienianiu go, tylko pianą można myć twarz, nigdy nie myjcie samą pastą czy lekko tylko spienionym, nie, jest to błąd. Robicie sobie kuku, wysuszacie za bardzo swoją skórę, nigdy tego nie róbcie, tylko, moi drodzy, piana dobrze zbita. Dla kogo właśnie taki produkt? No, oczywiście ja tutaj powiem tak, dla każdego. To jest produkt dla każdego typu skóry. Oczywiście osoby, które już od czasu mycia chcą już działać tak bardzo prewencyjnie, przykładowo jeśli chodzi o rozjaśnianie czy o leczenie właśnie trądziku. Poza tym tutaj jeszcze fajny tip, ale to później, no to właśnie możecie iść od razu w to, ale jeśli macie problemy, tutaj taki właśnie tip, jeśli macie problemy z trądzikiem, z pryszczami na plecach, to też warto przemyć sobie takim właśnie mordomyjem plecy, dlatego jak mówiłam, że Hatomugi świetnie i też naturalnie ogaja trądzik i wszelkie wypryski, więc i też dla cery zwykłej czy nawet suchej, ponieważ oprócz tego, że ogaja i oprócz tego, że rozjaśnia, to jest świetny nawilżacz. Więc mimo iż jest tutaj kwas hialuronowy, to też sam Hatomugi bardzo ładnie nawilża, więc polecam serdecznie. Tani, dobry, wydajny.